Widzę wypadek na drodze, rozbite samochody. Widzę również człowieka rannego na noszach. Skręciłem w kierunku jeziora Lake Eppalock. Patrzę na licznik. No, na liczniku pokazuje, że jest 786 km od miejsca mego zamieszkania, ale odliczając wszystkie zjazdy na bok gdzieś, to ja myślę, że jest około 750 km od Adelaidy. I znalazłem drugi dojazd do jeziora. Widzę już wodę, ale nie wiem, jak tam w ogóle sytuacja będzie. Czy tu jest jakiś zjazd na dół, widzę, ale czy tutaj jest dojście do wody, to nie wiem. Jezioro widać, ale czy zjazd na dół samochodem? Chyba nie za bardzo. No, ale będę jechał może niżej, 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 może się dojedzie. No coś tam jest, jakiś zjazd.
No tutaj dalej drogi chyba nie ma, do wody nie dojadę. Oczywiście znaki no camping, nie strzelać, nie polować, nie kąpać się i tak dalej, i tak dalej. Dużo różnych zastrzeżeń. O, jest zjazd, rampa na... O, i ostrzeżenie, że jest woda blue green algae. Styczność z tą wodą może być groźna dla ludzi, z tymi algami. Są toksyczne. No i tutaj jak zjadę na dół, to jest płytko dosyć. Chyba nie ma sensu tam zjeżdżać, ale no widzę, że brzeg jest nie do łowienia. Jakieś krzaki, gałęzie zatopione i drzewa, więc na pewno nie tutaj. Nie jest to dobre miejsce. Muszę szukać innego dojazdu. Będzie trudno, podejrzewam. No ale spróbujemy. Skręcam w stronę rampy na spuszczanie łódek, ale już z daleka widzę, że sporo tam łódek, duża aktywność, kilka łódek na pewno pływa po jeziorze. Nie wiem, czy znajdę gdzieś miejsce przy brzegu, gdzie bym mógł się tam zatrzymać. Wygląda na to, że jezioro nie jest zbyt przyjazne dla wędkarzy brzegowych. Jest dobre dla tych, którzy mają łódki i mogą sobie pozwolić i pływać łódką po jeziorze, ale nie dla takich wędkarzy jak ja, którzy próbują łowić z brzegu. Widzicie, jest tu kilka osób. Jest duży parking, nie wiem, czy się da pojechać dalej gdzieś wzdłuż brzegu. No raczej niezbyt, chociaż tu jest jakiś wjazd, kawałeczek dalej, ale i tam widzę samochód wjechał i już w tej chwili wraca z powrotem stamtąd, także muszę na razie zaczekać, nim tam wjadę i później zobaczymy, co tam się dzieje, albo przejdę się po prostu, zobaczyć, co tam się dzieje. A na wodzie widzę łódka szaleje, czy może to nie łódka, raczej skuter wodny. No i znalazłem dojazd do wody, do jeziora.
Grunt dosyć utwardzony, także mogę zjechać blisko na samą wodę i mam nadzieję, że będzie to miejsce, w którym dzisiaj się zatrzymam. Muszę się jakoś ustawić odpowiednio. Na razie zjeżdżam na dół, bliżej wody. Brzeg wygląda czysto. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych zaczepów w wodzie, żadnych kamieni ukrytych, bo drzew zatopionych nie widać specjalnie, więc myślę, że to miejsce będzie ok. Tylko jeszcze ustawię w odpowiednim poziomie samochód, tak żebym mógł w nocy spać w samochodzie i nie spadać z legowiska gdzieś na bok. Lake Eppalock, kolejne sztuczne jezioro w Wiktorii. Tak na pierwszy rzut oka nie wygląda, że to jest duże jezioro, ale naprawdę jest ono dosyć duże. Ma powierzchnię 3237 hektarów. Jest poszarpane, ma nierówne brzegi, różne zakola i odnogi. W sumie, tak jak powiedziałem, 3237 hektarów. W najgłębszym miejscu, w okresie sprzyjającym, gdy są duże deszcze, głębokość może wynosić 37-38 metrów.
Na pewno w tym roku tak nie jest, bo woda jest bardzo niska. No, co występuje w tym jeziorze? Murray cod, golden perch, okoń, no i oczywiście to nie jest niespodzianką, również występuje karp. Czy cokolwiek złowię z tych ryb, to nie wiem. Na razie zarzuciłem wędki. Na jednej założyłem robaki, na drugiej założyłem kawałek mięsa z karpia i będę czekał. Temperatura w dniu dzisiejszym 25 stopni ma być, ale jest również chłodny wiaterek, także nie jest to tak źle. Zapomniałem jeszcze o jednej rybie, która tutaj występuje. Jest to brown trout, czyli brązowy pstrąg. I nie wiem, może mi się uda złowić na robaka, ale nie sądzę. Gdybym miał łódkę, miałby większe szanse z brzegu, to tylko mogę złowić coś przez czysty przypadek, jakąkolwiek rybę. No, może karpia uda się złowić, ale inne to tylko zależy od mojego szczęścia. No i oczywiście łódki pływają po jeziorze. Robią trochę hałasu. Całe szczęście, że po drugiej stronie tego jeziora, nie po mojej stronie. Ale nie widzę nikogo, kto by łowił ryby. Raczej tylko uprawiają sporty wodne. Wcześniej widziałem kogoś, kto jeździł na skuterze wodnym. Teraz widzę łódkę, która płynie. Nie wiem, może płynie gdzieś dalej, może tam będzie łowił, ale tutaj na tej części nie widzę nikogo, kto byłby nad wodą i łowił ryby. Widzę gościa, który przyszedł napić się wody z jeziora. A ucieka już. Skąd on wiedział, że ja go filmuję? Zaraz zaczął uciekać. A jest drugi. Drugi tam siedzi sobie spokojnie przy płocie. Patrzę za nim.
Jest ich już cztery. Cztery sztuki. Cztery kangury. Teraz dalej oddalają się. Po drugiej stronie jeziora widzę również łódkę, która zatrzymała się tam. Na pewno ktoś próbuje łowić ryby, ja myślę. Tyle go mogę przybliżyć. Że już nie mogę. A u mnie na wędkach ciągle nic. Sprawdzam co rusz. Raz na jednej wędce haczyk był oczyszczony. Nie wiem, co go tak oczyściło. Może raki albo coś, bo brania nie było żadnego. No, a poza tym to nic nie widać, żeby chciało ruszyć cokolwiek. Słońce już się zaczyna kryć pomaleńku za horyzontem. Za chwilę się schowa. Zostawię jeszcze wędki przez noc, z nadzieją, że może w nocy jakaś nocna ryba się złowi, ale naprawdę nie liczę na nic specjalnie. No i cóż, nie wiedzie mi się. Po wielu godzinach coś wreszcie ruszyło jedną wędkę, ale dalej jest spokojnie. Nie wiem, może tylko coś drobnego. Idę sprawdzić, co tam mogło być. Oczywiście nic nie ma, tylko robak objedzony. I żadnej ryby. Zakładam nowego robaka i zarzucam. Zobaczymy, może jeszcze raz się coś skusi.
No wreszcie mam jakieś branie.
Nie wiem, czy jeszcze wisi, czy nie.
Ależ oczywiście, że karp. Maleńki, nieduży, ponad pół kilo. No ale pierwsza ryba w tym jeziorze, którą złowiłem. Nie wiem, może jeszcze coś innego się uda, ale dobrze i to. Pierwsze branie.
No i doczekałem się drugiego karpia. Tym razem może kilo 200. Co dziwnego, że przez cały dzień nie brały w ogóle ryby. Zaczęły dopiero brać w ciemnościach. No już jest druga sztuka. Liczę na więcej.
Z samego rana ryby się spławiają. W nocy nic nie złowiłem, oprócz, to znaczy złowiłem jednego karpia w nocy, jednego wieczorem, ale potem już więcej nic nie było. No teraz ciągle mam zarzucone wędki na robaki i co rusz widzę, że ryby spławiają się i to blisko brzegu. Może jeszcze coś się złowi. No ja pomaleńku będę się szykował, już pakował do wyjazdu. Jeszcze zjem śniadanie tutaj. I będę jechał do kolejnego jeziora. Co z tego, że z samego rana ryby wokół się spławiały, skoro i tak żadna z nich nie chciała wziąć mojej przynęty. Nie złowiłem z rana już nic. W tej chwili już jestem spakowany, gotowy do wyjazdu. Przede mną znowu kilkaset kilometrów. Jadę do kolejnego jeziora. Może tam będzie lepiej troszeczkę. Pojedziemy, zobaczymy.